Obecność można dla siebie podświetlić za pomocą tego, co jest stabilne. I od teraz popatrzcie, że wokół was są ściany i te ściany znajdują się w bezruchu. Co by się nie działo, ta ściana, na którą patrzysz, ona stabilna. Ona nie wibruje, ona nie zbliża się, nie oddala się od, popatrz na tą stabilność, którą masz przed sobą. I teraz zauważ, że ta ściana znajduje się w przestrzeni. Czyli wokół ściany jeszcze jest przestrzeń. I zwróć uwagę, że przestrzeń też stabilna. Intuicyjnie można nawet poczuć, że przestrzeń i ona ogromna. Tylko my zaraz skupiamy się na tym, co widzimy, na tym, co jest przed naszymi oczyma. Przestrzeń, w której znajduje się ściana, w której ty znajdujesz się, ona zawsze taka sama i ona zawsze jest. Nie ma takiego, że ty budzisz się, a przestrzeni nie ma. I w tym też jest stabilność. Chodzisz ty, jesz, rozmawiasz, patrzysz, śmiejesz się, płaczesz. Przestrzeń jest. I ona zawsze będzie. I poobserwuj, jak to uświadomienie już ciebie uziemia. Uziemia mam na myśli, że wewnętrznie stabilizuje. Pojawia się taka równowaga. I teraz my zamkniemy oczy i przekierowujemy uwagę na swoją wewnętrzną przestrzeń. Spróbuj poczuć siebie wewnątrz swojego ciała.
Spróbuj wewnętrznie poczuć swoje ręce. Poczuć wewnątrz prawej lub lewej ręki stawy, powięzie, mięśnie. Dobrze, a teraz przekierowujemy uwagę wewnątrz głowy. Oczy zamknięte. I odczuwamy z wewnątrz głowy. Poczuj swoje gałki oczne. I możesz nawet nimi tak pokręcić. Dawaj tak w lewo, w prawo. Poczuj, jak pracują oczy. W prawo, w lewo, do góry, w dół. Prawda? Odczuwa się, jak w którym miejscu umieszczone oczy. Od razu. I poczuj czoło. Tak z wewnątrz, dobrze takiego poczuj. Tak od góry, od włosów, w dół, do brwi. I możemy jeszcze zejść trochę w dół i poczuć nos. Poczuj nos z wewnątrz. Zrób wdech, wydech, jak powietrze przychodzi wewnątrz nosa. Odczuwaj się, spróbuj wyczuć ten szerokość, długość nosa z wewnątrz. I teraz zejdziemy jeszcze trochę w dół. Poczuj szyję, tak niby windą zjeżdżasz przez szyję, szyjny kręgosłup i do ramion. I zobacz, jak twoja uwaga zaczyna rozluźniać ramiona, mięśnie ramion. I plecy zaczynają rozluźniać się. I twoje ciało może naturalnie przyjmować pozycję komfortową.
Zauważ, że w ciele czujesz się dobrze. I teraz jeszcze raz kieruj uwagę na wewnętrzną przestrzeń. Jesteś w środku ciała. Jest obecność. I co by się nie działo emocjonalnie, mentalnie, może są myśli, uczucia, to wszystko. Spróbuj pod tym wszystkim wyczuć spokój. Intuicyjnie. Raz i niech intuicja ciebie przekieruje na spokój, który jest. Spokój, który daje wewnętrzna przestrzeń. Ona stabilna, niewzruszona, niezmienna. I potrzymaj swoją uwagę na tym, co teraz odczuwasz. Spokojnie, bez oczekiwań, bez nastawień, jak to ma być. Postrzegaj. Następnie pojawia się poczucie ja, ponieważ ktoś postrzega wewnętrzną przestrzeń. Czyli świadomość postrzega wewnętrzną przestrzeń. To daje uczucie jestem.
A odczuwać jestem zawsze przyjemnie. I zobacz, jak może na początku delikatnie ujawnia się poczucie przyjemności, takie uczucie siebie. Swobodny wdech i wydech. Ciało jeszcze bardziej rozluźnia się. I całkiem może być, że ty zaczynasz zauważać, że jakoś lżej się zrobiło. Tak aż niby rozpuszcza się napięcie, tak się robi swobodnie wewnętrznie. Nastrój się zmienia, staje się bardziej taki przyjemny, spokojny. Nutki radości pojawiają się. I można jeszcze w tym pozostać. To uczucie może jeszcze bardziej narastać. Takie uwalniające, swobodne, lekkie, czyste, jasne, młode, radosne. Nie ma troski. Jest proste, zrozumiałe poczucie swojego istnienia. I potem, nie tracąc tego uczucia, można otworzyć oczy, popatrzeć znowu na ścianę, a może nawet za okno, jak tam, co tam.
Nie gubimy również poczucie postrzegania. I w takim stanie iść do pracy, załatwiać jakieś sprawy. I ty tak niby płyniesz przez to wszystko, co się dzieje wokół ciebie. Ty z taką lekkością kontemplujesz, widzisz, jak życie siebie żyje przez ludzi, przez ptaków, przez wiatr, przez słońce i przez ciebie również. I od taka prosta praktyka, ona może zmieniać nasz nastrój, nasz stan, może powracać nas do samych siebie.